Moja firma miała kreta, więc zastawiłam pułapkę z fałszywymi informacjami. Nienawidzę zdrajców, zwłaszcza tych, których sama się zatrudnia. Przez trzy miesiące nasza firma miała przeciek. Każdą strategiczną inicjatywę, którą rozwinęliśmy, nasz największy konkurent jakoś o tym wiedział. Każda koncepcja produktu, którą omawialiśmy na zamkniętych spotkaniach, pojawiała się w ich prezentacjach dla inwestorów tygodnie później. Każda strategia cenowa, którą debatowaliśmy wewnętrznie, pojawiała się w ich kontrofertach do naszych klientów. Na początku myślałam, że to zbieg okoliczności, potem myślałam, że to pech. Po trzecim miesiącu wiedziałam, że to sabotaż. Ktoś w moim zespole karmił informacjami wroga. Miałam trzech podejrzanych, wszyscy zatrudnieni w ciągu ostatnich czterech miesięcy. Wszyscy z dostępem do poufnych spotkań, gdzie dyskutowano nasze strategie. Ben, były dyrektor marketingu z mniejszej firmy, ambitny. Zawsze zadawał pytania o nadchodzące plany. Alice, przeniesiona z naszego biura w Chicago, cicha, profesjonalna, ale została dwukrotnie pominięta przy awansie przed przeprowadzką. Sam, świeży absolwent M B A z czołowej uczelni, żądny dowodzenia sobie, nieustannie networkujący poza firmą. Każdy z nich mógł być kretem. Nie miałam dowodu, żadnych podstaw, tylko instynkt i wzór przecieków, który pokrywał się z ich przybyciem. Potrzebowałam pułapki. Czytałam lata temu o pułapce kanaryjnej, technice kontrwywiadowczej, podobno używanej przez C I A. Dajesz różnym podejrzanym różne wersje wrażliwych informacji. Jeśli informacja wycieknie, konkretna wersja, która się pojawi, wskazuje dokładnie, kto cię zdradził. Proste w koncepcji, niszczące w wykonaniu. Zaplanowałam indywidualne rozmowy ze wszystkimi trzema podejrzanymi. Nic niezwykłego, tylko rutynowe spotkania kontrolne dotyczące nadchodzącego projektu. Opowiedziałam każdemu z nich o tajnym, nowym wprowadzeniu produktu naszej firmy. Ten sam produkt, ten sam harmonogram, ten sam entuzjazm, ale zmieniłam jeden kluczowy szczegół dla każdej osoby. Powiedziałam Benowi, że planujemy niespodziankowe wydarzenie premierowe w Miami. Ekskluzywna lokalizacja na South Beach, bardzo tajne. Powiedziałam Alice, że premiera odbędzie się w Londynie. Prywatna prezentacja w historycznej lokalizacji, tylko pierwszorzędna prasa. Powiedziałam Samowi, że ujawnimy w Tokio. Strategiczny ruch, żeby podbić azjatycki rynek. Wysoce poufne. Przysięgłam każdego z nich na absolutną tajemnicę, dając im poczucie zaufania, wyjątkowo jakby byli częścią wewnętrznego kręgu. Potem czekałam. Siedem dni. To był najdłuższy tydzień mojego zawodowego życia. Monitorowałam publiczne komunikaty naszych konkurentów, ich social media, ich komunikaty prasowe, blogi branżowe pokrywające nasz sektor. W dniu szóstym znalazłam to, blog o branży technologicznej, znany z publikowania wewnętrznych wycieków, wypuścił historię z nagłówkiem. Gigant przemysłowy planuje tajną premierę w Londynie dla rewolucyjnego nowego produktu. Londyn, nie Miami, nie Tokio. Londyn. Tylko jedna osoba w mojej organizacji wierzyła, że premiera odbędzie się w Londynie. Alice. Nie skonfrontowałam jej natychmiast. Najpierw wszystko udokumentowałam. Sprawdziłam jej dzienniki dostępu i znalazłam niezwykłe wzorce pobierania. Sprawdziłam metadane jej e-maili i odkryłam zewnętrzne zasady przekierowania, które ustanowiła. Zebrałam wystarczająco dużo dowodów, żeby upewnić się, że nie będzie żadnej dwuznaczności, żadnych wymówek, żadnych komplikacji prawnych. Potem wezwałam ją do mojego biura. Przyszła ze swoją zwykłą, opanowaną postawą, profesjonalny uśmiech, notatnik gotowy do przyjmowania instrukcji. Nie uśmiechnęłam się w odpowiedzi. Odwróciłam swojego laptopa do niej. Na ekranie był post blogowy o premierze w Londynie. Bezpośrednio obok był mój udokumentowany raport naszej prywatnej rozmowy, gdzie dałam jej ten konkretny szczegół. Jej twarz zbladła. Mogę to wyjaśnić. Nie ma nic do wyjaśnienia, Alice. Miami było fałszywe, Tokio było fałszywe. Londyn był wersją, którą dałam tylko tobie. I jakoś Londyn jest wersją, która wylądowała na ulubionej stronie konkurencji do przecieków. Otworzyła usta, zamknęła je, otworzyła ponownie. Nic nie wyszło. Przesunęłam list o wypowiedzeniu przez biurko. Twoje zatrudnienie zostaje zakończone ze skutkiem natychmiastowym. Ochrona wyprowadzi cię. Twoja ostatnia wypłata zostanie dostarczona pocztą. Nasz zespół prawny skontaktuje się z tobą w sprawie umowy o poufności, którą podpisałaś, a następnie naruszyłaś. Wkręciłaś mnie. Dałam ci test. Nie zdałaś. Firma powierzyła ci poufne informacje, a ty sprzedałaś je ludziom, którzy chcą nas zniszczyć. Spróbowała ponownie. Nie rozumiesz. Oni przyszli do mnie, zaoferowali. Nie obchodzi mnie, co zaoferowali. Podjęłaś decyzję. Teraz żyjesz z konsekwencjami. Wstała powoli. Jej ręce drżały. Będziesz tego żałować. Nie, Alice. Ty będziesz tego żałować. Szpiegostwo korporacyjne to poważna sprawa. Nasz zespół prawny już przygotowuje dokumentację do możliwego zgłoszenia karnego. Sugerowałabym, żebyś znalazła sobie dobrego prawnika. Przyszła ochrona. Wyprowadzili ją. Nie spojrzała za siebie. Siedziałam sama w moim biurze i pozwoliłam sobie na mały moment satysfakcji. Przecieki natychmiast się zatrzymały. Nasze następne wprowadzenie produktu przebiegło bez jednego przedwczesnego plotki. Nasz konkurent był całkowicie zaskoczony. Ben i Sam zostali oczyszczeni. Nigdy nie wiedzieli, że byli podejrzani.